Dzień dobry, Artur Zambrzycki, oddział Pyrzyce. Dzisiaj mamy lot Lehrte 330 km. Zamieniony z lotu Groningen z powodu złej pogody w Groningen. Także cały rejon lotowy leci dzisiaj 300. No, jest godzina 9:19. W tamtym tygodniu już było o tej porze gołębie, ale były 10 minut wcześniej wypuszczone. Dzisiaj są wypuszczone o 6:10. Także myślę, że 9:30, 9:35 się pokażą. Zapraszam na relację z lotu. No już jesteśmy <clears throat> po polocie. Generalnie już minęło 2 godziny i 15 minut. No lot nie należał do łatwych. Dziwny lot, bo gołębie wracały od wschodu. Pierwsze zupełnie pojedynczo. Później jak było około 20 gołębi, to 9 naraz nam też siadło, także gdzieś one mocno przeleciały. Ale jako pierwszy zameldował się gołąbek, trzyletni gołąbek z 2021 roku. Gołąbek niebieski samczyk. O, bardzo ładny gołąbek.
Który wywodzi się z mojego gołębnika hodowlanego z gołębi Junge Schwist, z gołębia 139. Junge Schwist, on wywodzi się z gołębia Figo, także rewelacyjnego gołębia. A matką tego gołębia jest samica 293, która wywodzi się z gołębi Jansen Balance oraz Delat Jansen. Także też rewelacyjne gołębie, które latały mnóstwo pierwszych konkursów. Także myślę, że ten też będzie bardzo wysoko w oddziale. No ale zobaczymy, będzie lista pokaże. Także gołąbek naprawdę super, super formie. Zameldował się jako pierwszy. Dzięki. Jako drugi po raz kolejny w szpicy siada gołąb z syna Ultimate, czyli to jest gołąb wnuk dla Ultimate, dwuletni gołąb. Zresztą w tamtym roku miał też pierwszy konkurs. Także na każdym locie z Ultimate coś w pierwszej trójce siada. Także to są rewelacyjne gołębie, które super się sprawdzają tutaj na moim gołębniku od mojego kolegi Dietera. No Ultimate rewelacyjny lotnik i rewelacyjny rozpłodowiec. Także tutaj mamy syna 60 i samicy, to 60 jest dla Ultimate synem, a 2041 jest wnuczką dla Ultimate. Także super, super gołębie, które siadają po szpicy. Dziękuję.
Jako trzecia zameldowała się samiczka, roczna samiczka, która wywodzi się od strony ojca z oryginalnego samca 3765 od Marcina Bochynka, który jest wnukiem dla 1745 i 4499. Super pary rozpłodowe, no i super, super lotników, także od góry też jest gołąb oryginalny 2188, gołąb z linii Gotel. Także podstawa gołębi u Marcina Bochynka. A matką tego gołębia jest samiczka o numerze 182, która wywodzi się z która jest dla gladiatora jest prawnuczką. A matką tej samicy 182 jest córka Marcelis Ralfa Szablon, czyli rewelacyjnego gołębia. Także tutaj mamy z góry Marcin Bochynek, z dołu Ralf Szablon oraz Gernix Gladiator. Witam, już jesteśmy po zegarach. Lista się już ukazała. Zaczynamy od drugiego, później mamy czwartego, 11, 20 i 30. No generalnie lot był bardzo dziwny. No ja nie jestem z tego lotu zadowolony. Gdzieś te gołąbki wracały nam od wschodu. Zatem coś musiały nadrobić. No, może dlatego, że też były przygotowywane na 500, a zmieniliśmy decyzję, bo nie było pogody tak naprawdę w piątek. Może trochę za silne. Ale wszystkie, w sumie nie, jednego gołąbka brakuje, rocznego samczyka. A tak w miarę szybko się pozbierały, aczkolwiek na początku było ciężko, bo tak pojedynczo siadały. A później jak już troszeczkę ich tutaj było, to Siadały już stadami, nawet jak już było tam, nie wiem, kilkanaście sztuk, to 9 czy 10 naraz usiadło. No i następny lot mamy Groningen, lot rejonowy, także przygotowujemy gołębie, żeby ewentualnie poprawiły się na następny lot. Pozdrawiam.